Teraz Ci pokażę mały majstersztyk, czyli jak błyskawicznie wypozycjonować swoją stronę. Po prostu błyskawicznie, z dnia na dzień. Jest to możliwe. <laughs> Błyskawicznie wypozycjonować swoją stronę z dnia na dzień. Jak to jest możliwe? Popatrz, wpisuję forum, wezmę sobie na Google, wejdę. Piszę forum biznesu. Tak, forum biznesu. Zobacz, tuning biznesu jest na trzecim miejscu. Jest na trzecim miejscu, po prostu wystartował z tego miejsca. Nie pozycjonowałem tej strony na słowo tuning biznesu, nie pozycjonowałem tutaj strony tuninga biznesu na hasło forum, ale jest na to hasło. Wszystkie tutaj widzisz forum P i tak dalej, i tak dalej, biznesmeni są niżej, a moja strona wystartowała od razu z trzeciego miejsca. Jak to zrobiłem? Banalna, banalna rzecz. Banalna rzecz, jak to zrobiłem. Słuchaj, mam tą stronę biznes.org.pl, tak? I tu miałem taką subdomenę, na niej miałem taką subdomenę forum biznes.org.pl. To forum miałem, nie było ono moderowane i mnie tam trochę wkurwiało, przepraszam za słowo, denerwowało. Mnie trochę denerwowało, bo bardzo dużo ludzi tam spamowało i tak dalej, i tak dalej. Nie chciało mi się tam instalować żadnych robotów, znaczy że próbowałem instalować roboty, ale zawsze znajdywali. Denerwowało mnie też, bo zjadało mi strasznie dużo transferu. Bardzo dużo botów spamerskich znalazło miejsce tam do logowania się i do wrzucania swoich profili. No i wrzucało, więc to mnie też denerwowało. Zjadało dużo transferu, więc musiałem coś z tym zrobić. Co ja z tym zrobiłem? Zrobiłem przekierowanie domeny 301, tak zwane. Zrobiłem to przekierowanie domeny. Co to przekierowanie domeny daje? Najpierw pokażę Ci, jak to zrobiłem. Teraz połączę się z tym hostingiem. Tu jest ten hosting. Tutaj wejdę do tej zakładki forum. Widzisz, mam taki prosty plik index. Zaraz ściągnę tą stronę i zobaczysz, co w tym pliku index jest. W tym pliku index.php jest proste, banalne przekierowanie. Proszę bardzo. Header 301 przeniesione na zawsze na stronę tuningbiznesu.pl, zamknięcie i tak dalej. Taki prosty skrypt. Ten skrypt znajdziesz pod tym nagraniem. Ten banalny skrypt zrobił to, że wszystkie linki, które prowadziły do strony forum, a dużo takich linków prowadziło, bo ja kiedyś to forum pozycjonowałem, wszystkie linki, które do tej strony prowadziły, przerzucają swoją wartość w pozycjonowaniu na stronę tuninga biznesu. Więc de facto wypozycjonowałem stronę naprawdę w jedną minutę. Minutą było przerobienie mojej starej subdomeny na nową stronę. Więc to, co mówiłem w nagraniu o tym, żeby nic nigdy nie usuwać, właśnie do tego może Ci kiedyś posłużyć. Nic nigdy z internetu nie usuwaj. Ja to forum już chciałem dawno usunąć, bo mi naprawdę, mówię, tylko przeszkadzało, zawadzało. Nie, próbowałem je zrobić konkretnie, ale się tam zbyt dużo spamerów robiło, więc mi naprawdę przeszkadzało.
Próbowałem, no ale go nie usunąłem. Gdybym go wcześniej usunął, to dziś bym tego nie zrobił. Dziś bym tego nie zrobił, czy nie wypozycjonował stronę tuninga biznesu błyskawicznie. A wypozycjonowałem ją oczywiście błyskawicznie. No niestety nie wypozycjonowałem jej na praca w domu, tylko na hasło forum biznesu, na hasło forum biznesowe. Na takie hasło je wypozycjonowałem, ale tutaj też na tuninga biznesu mamy forum biznesowe, więc wszystko jest ok, tak? Jest trochę na innej domenie, ale jest forum biznesowe, tu mam trochę tekstu o forum z boku, więc o, tu jest właśnie tekst o forum, więc na tej stronie jest forum i e-biznes jest. E-biznes jest, tak, forum jest, więc wszystkie linki są dobre. Jak to możesz zrobić u siebie? Dajmy na to, że nie masz domeny. Nie masz domeny swojej, tak? Nie masz domeny tak jak ja miałem forum e-biznes.org.pl, a masz na przykład pieniądze i chcesz błyskawicznie wypozycjonować swoją stronę. Co musisz zrobić? Zastanów się, na jakie hasła chcesz wypozycjonować swoją stronę. Może, nie wiem, być może chcesz... Musisz zastanowić się, na jakie hasła chcesz wypozycjonować swoją stronę. Wejść w Google i znaleźć jakieś strony, które są wysoko w tych wynikach wyszukiwania na hasła powiązane z twoją stroną. Czyli na takie, jakie chcesz wypozycjonować. Dajmy na to chcesz wypozycjonować, masz szkolenie z zarządzania czasem, robisz na stacjonarne, tak? Czy takie internetowe i chcesz wypozycjonować taką stronę na hasło zarządzanie czasem. Bierzesz, patrzysz, wchodzisz po kolei na każdą z tych stron, co jest tutaj, i patrzysz, kto to robi, co to robi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zastanawiasz się, czy tej osobie to rzeczywiście jest potrzebne. A kto wie, może któraś z tych osób po prostu odsprzeda ci domenę. Jeśli odsprzeda ci domenę, to na takiej domenie, popatrz, tutaj jakiś taki blog prosty, czy kurs zarządzania efektywnością, tutaj zapis, tutaj jakiś porządniejszy blog, to powiedzmy tego ci nie odsprzedadzą i tak dalej, i tak dalej. Ale znajdziesz gdzieś jakąś stronę, możliwe, że robioną przez jakiegoś tam nastolatka, tak, który chce po prostu zarobić jakieś pieniądze. Możliwe, że znajdziesz i się tutaj pojawisz, tak? Więc to jest możliwe, że znajdziesz, wykupisz od niego domenę i wykupisz od niego domenę i zrobisz właśnie to, co ja, czyli przekierowanie 301. Jeśli nie chcesz tak, to wejdź na Allegro, tam też jest giełda domen, też można kupić czasem domeny, można kupić jakieś serwisy gotowe, wypozycjonowane na jakieś frazy. Możesz także na Aftermarket próbować kupić domenę, pod którą już był jakiś serwis, czyli do której już prowadzi kilka linków. Tak? Kolejna taka sprawa. Więc myślę, że to jest fajne. Tylko tutaj należy jeszcze uważać, jeśli będziesz kupował taką taką domenę, to wejdź tutaj wejdź do Firefoxa, wejdź do tego narzędzia, załącz narzędzie SEOquake, wpisz tą domenę i wtedy na Yahoo ci wyświetli LD, czyli Link Domains. Akurat do tego może być dużo. Link Domains i klikniesz w to i pokażę Ci, to jest taka komenda na Yahoo, pokazuje, jakie linki prowadzą do onet.pl. Pokażę Ci to samo, to narzędzie też Ci pokażę, jeśli tutaj w polecenie wpiszesz inne, czyli w polecenie wpiszesz twoja domena, tak? Domena.com czy tam pl i Explorer, sprawdzisz, jakie linki prowadzą do tej domeny. Jeśli będą to linki jakieś bardzo złe, jakieś tam ze spamerów i tak dalej, i tak dalej, no to nie zawsze warto taką domenę kupić. Jeśli to będą linki jakieś dobre, no to warto taką domenę kupić i zrobić na niej przekierowanie 301 na twój serwis. Myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna opcja. Po prostu jeśli masz pieniądze, no to poszukaj jakiegoś serwisu. Nie musi być nawet tak samo tematycznie. Zobacz, ja tu mam raczej praca w domu, jakiś taki biznes, na tuningu biznesu i tak dalej, a tam miałem forum biznesowe. Więc trochę tematycznie odbiegało, ale de facto nie tak daleko tematycznie odbiegało. Więc spokojnie sobie mogłem zrobić to przekierowanie 301 tutaj. Wtedy oczywiście trzeba dwie domeny utrzymywać, no ale coś w końcu z tego mamy, skoro te dwie domeny utrzymujemy. <clears throat> Błyskawiczne pozycjonowanie. Aha, i tutaj jeszcze uwaga, to co mówiłem, zgłoś potem sobie taką stronę do Google Webmaster Tools. Jeśli ta domena, którą kupisz, będzie miała jakieś problemy, czyli dostanie jakiś filtr i tak dalej, i tak dalej, no to pisz tam w Webmaster Tools, że po prostu kupiłeś domenę, jesteś jej nowym właścicielem, że prosisz o kasowanie wszystkich tamtych filtrów i tym podobnych spraw. Więc tutaj też uwaga, to Ci nie daje gwarancji, że coś zadziała, tak? Że coś Ci może nieźle zadziałać, ale mówię, w Webmaster Tools da się to wszystko ustalić ładnie. Ważne, żeby ta domena, którą kupisz, miała po prostu, tak jak pokazałem, czyli miała jakieś link domains do siebie, miała jakieś prowadzące domeny do siebie. To jest najważniejsze, czyli żeby to narzędzie do Yahoo pokazywało, że jakieś linki prowadzą do ciebie. To jest najważniejsze, jeśli będziesz kupował domenę. I jeszcze fajnie by było, żeby to były wartościowe linki. A jakie to są wartościowe linki? No to jest na kursie jest w zakładce zdobywanie linków, najmocniejszy link, tak? Tam się dowiesz, jakie są wartościowe linki. I jeszcze jedna mała uwaga. Bardzo fajną sprawą jest, słuchaj, jeśli na przykład prowadzisz sklep z butami, masz sklep z butami i chcesz wypozycjonować się tym sposobem na hasło z tym sklep z butami. Oglądasz te buty. Być może żaden z tych sklepów nie ma co siadać domen, ale być może zauważysz, że któryś z tych sklepów ma problemy. Któryś z tych sklepów przestanie działać, któryś z tych sklepów nie wysyła towaru. Któryś z tych sklepów pisze na przykład, że towar niedostępny albo sklep chwilowo nieczynny i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego się może zdarzyć. Ludzie mają czasem różne pomysły, niektórzy wyjeżdżają za granicę, inni mają inne problemy i niestety zapominają o swoich stronach. Tak się Nawet w poważnych firmach się czasem zdarza, że oni zapominają przedłużyć domeny. Więc może się tak zdarzyć, że któryś z tych sklepów zapomni przedłużyć domenę. Zapomni przedłużyć domenę to raz, albo po prostu nie przedłuży, rezygnuje ze sprzedaży danego towaru i nie przedłuża domeny, olewa sprawę, tak? Zdarza się też tak. W tym momencie wchodzi nam raz tutaj giełda domen internetowych, czyli na przykład ten aftermarket. Ja się tu zaloguję i zobaczę, co można takiego zrobić. Można zrobić dwie rzeczy na tej giełdzie. Jedną z tych rzeczy na tej giełdzie do zrobienia jest oczywiście kupowanie domen normalnych, jest przechwytywanie domen. Tutaj możemy zobaczyć sobie listę domen do przechwycenia, czyli takie domeny, które właśnie wygasły i tam jeszcze kilka dni jest, takie najnowsze wygaśnięcia. Tutaj to wszystko jest, znaczy tutaj na tym przechwytywaniu domen są akurat domeny, które się już kończą i można je sobie przedłużyć. To sobie wszystko poczytasz, o co chodzi, czyli dropet.pl, przechodzimy na dropet.pl, aftermarket, a jest to samo logowanie. I kolejna sprawa tutaj także, jeśli wiesz, że dany sklep działa, a być może za rok nie będzie działał, czyli na przykład ktoś napisał upadłość sklepu, czy ktoś napisał upadłość firmy, że zmieniamy działalność i tak dalej, to być może oni nie przedłużą domeny. Zdarza się tak, że nie przedłużają domeny. I co wtedy? Wtedy klikamy rejestruj domenę, załóż opcję. Załóż opcję na domenę. Jeśli jakaś domena jest zarejestrowana, to możesz sobie założyć na nią opcję. Na przykład bierzesz tuning biznesu.pl. Jeśli kiedyś Tomek Urban zapomni przedłużyć domenę tuningbiznesu.pl, a ty będziesz miał opcję, to dostajesz jako pierwszy możliwość odkupienia tej domeny. Masz, zdaje się, przy opcji masz chyba 14 dni. O, opcja nie, <laughs> status niedostępna. Opcja niedostępna znaczy, że ktoś już założył opcję na moją domenę. Ktoś już chce tą domenę ewentualnie kiedyś odkupić, więc już ktoś już nie będzie na tej opcji. W każdym razie, jeśli dana domena nie ma opcji, to może być pierwszy, który założy opcję i dostajesz tak jakby prawo pierwokupu, czyli jesteś jakby pierwszym spadkobiercą tej domeny. Jesteś pierwszym spadkobiercą tej domeny, jeśli obecny właściciel jej nie przedłuży. Opcja działa, zdaje się, przez 3 lata. Tutaj dokładnie przecież, co to jest opcja, więc pamiętaj. Raz, skontaktować się prywatnie z daną osobą, która prowadzi jakąś stronę, czy nie chce przypadkiem odkupić, sprzedać domeny. Dwa, zajrzeć na Allegro, czy nikt nic ciekawego nie sprzedaje. Trzy, sprawdzić tutaj na dropet.pl, czyli na przechwytywaniu domen, czy są jakieś nowe domeny do przechwycenia. Można monitorować domeny i tak dalej, jakieś nowe pojawiły. I 4, założyć opcję na domenę. To są 4 rzeczy, które po prostu warto zrobić, jeśli chcesz się błyskawicznie wypozycjonować z Twoim serwisem. Nie będziesz musiał wtedy pozycjonować tego serwisu, jak na przykład Wykupisz opcję na tuninga biznesu, nie będziesz musiał się pozycjonować na tuninga biznesu, tylko swoją stronę, tak jak widziałeś, tam było forum biznes.org.pl, czyli na przykład forum biznes.org.pl nie było moje, ja bym na przykład od kogoś kupił i ja swoją stronę pozycjonuję właśnie w ten sposób, dając to przekierowanie 301. Tak, jeśli na przykład chcesz się pozycjonować na hasło MLM, to wpisujesz MLM i patrzysz tutaj, masz pieniądze, tak, i patrzysz tutaj po tych blogach, może ktoś chce odsprzedać stronę, może ktoś chce odsprzedać stronę, jak ktoś chce odsprzedać stronę, no to bach, kupujesz stronę i linkujesz, robisz przekierowanie 301 i de facto wpadasz na jego miejsce. Wpadasz na jego miejsce, tylko pamiętaj, że musisz mieć wtedy tematycznie stronę związaną z twoją stroną. Bo jeśli będziesz miał inną tematycznie, to te linki nie będą miały takiej siły, takiej mocy. Posłuchaj jeszcze raz nagrania o najmocniejszym linku, to sprawdź, czy te linki, które tam prowadzą, rzeczywiście będą mocne, a jeśli będą mocne, to muszą być powiązane ze sobą tematycznie. Ok, to tyle na ten temat w każdym razie. Minuta pozycjonowania i na następny dzień jesteś na pierwszym miejscu. Pod warunkiem, że kupiłeś od kogoś odpowiednią domenę. To była taka jedna ze wskazówek na temat pozycjonowania. Jeśli uważasz, że to była jakaś wartościowa wskazówka, to niestety wiem, że nie powinno się tego klientom mówić, ale niestety muszę Ci powiedzieć, że jesteś w błędzie. To są podstawy pozycjonowania stron. Wartościowe wskazówki znajdziesz na pełnym kursie, który znajdziesz na stronie tuningbiznesu.pl, tutaj w zakładce kursy, pozycjonowanie, kurs pozycjonowania stron. Jest pełny kurs, gdzie znajdziesz naprawdę wartościową wiedzę na temat pozycjonowania. Nie tylko tą metodą, którą dzisiaj usłyszałeś. Oprócz samego kursu znajdziesz tu jeszcze coś więcej. Tutaj mamy listę blogów, których komentowane linki działają, nie mają załączonego nofollow. Możesz też prowadzić swoje blogi, jeśli to uwolnisz. Będziesz miał wytłumaczone, dlaczego warto to uwolnić. Tak samo tutaj będziemy mieli listę stron, gdzie możesz opublikować swoje artykuły na jakiś temat, gdzie ktoś prowadzi jakąś stronę i z miłą chęcią przyjmie Twój artykuł, unikalny artykuł, Ty dostaniesz linka w tym artykule, a ktoś będzie miał dodatkową treść na stronie. I też na odwrót, jeśli ty potrzebujesz artykułów unikalnych na swoją stronę, możesz tu wprowadzić swoją stronę. Jeśli jakiś kursant uzna, że warto zdobyć linka na Twojej stronie, to zgłosi się do Ciebie. Więc to jest taki tutaj kolejny bonus na tym kursie. To tyle. Jeśli chcesz się zapisać na ten kurs, to mówiłem, albo tu z zakładki kursy, albo pod tym nagraniem też powinien być link do tego kursu.